Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów, sympatyków, widzów. Dzisiaj taki odcinek yy, dosyć ciekawy, myślę o tym, jak sprawdzić samodzielnie samochód yy, przy użyciu kilku narzędzi tanich, prostych, yy, samemu bez płacenia kilkuset złotych jakimś firmom tam sprawdzającym czy osobom. Co potrzebujemy? Jak wiadomo, w Polsce każdy się musi znać na wszystkim dzisiaj praktycznie. Tak to wygląda rynek usług. Co potrzebujemy do tego? Potrzebujemy latarkę, najlepiej LEDową. Ja tutaj, ta latarka akurat miała jakiś tam test na moim kanale. Mocną latarkę LEDową, poręczną, która możemy dotrzeć w różne zakamarki. Na pewno latarka dosyć mocna z kilkoma diodami L E D. Oczywiście baterie naładowane, żeby nam nie wysiadła. Najprostszy miernik lakieru, pomiaru lakieru elektroniczny. Tutaj w okolicach stu złotych możemy, jest to miernik zarówno do, do stali zwykłej, jak i ocynkowanej, jak i aluminium. Taki miernik z sondą płaską nam bez problemu nam wystarczy. Przede wszystkim dobre oczy. Jeżeli nie mamy dobrego oka, czy mamy jakieś problemy z wzrokiem, to warto wziąć ze sobą drugą osobę. Najlepiej też wziąć ze sobą drugą osobę, która też oceni czasami niedoskonałości różne. Druga osoba bardziej. I przede wszystkim auto oglądać w dzień, w słoneczne najlepiej, czy w jasny dzień, na pewno nie wieczorami, popołudniami, tak jak teraz jest zima, jesień, gdzieś po godzinie piętnastej, to już nie ma po co auta oglądać praktycznie, bo mamy szaro, brudno. Auto powinno być czyste, każdy brud, jeżeli nie jest czyste, to, to pomiar lakieru też będzie sfałszowany tak naprawdę. Warto mieć ze sobą jakąś szmatkę i przecierać, czy chusteczki nawilżane i, i przecierać karoserię. Co potrzebujemy, jak sprawdzić auto? No, najlepiej auto dokładnie obejrzeć oczami, tak naprawdę już na pierwszy rzut oka jakieś różnice w odcieniach. Czasami jest tak, że nie trzeba miernika lakieru wyciągać, żeby widzieć, że, że auto jest, że tak powiem, po przygodach większych lub mniejszych. Oczywiście to nie dyskwalifikuje auta z kupna. Tutaj pamiętajmy jeszcze jedną zasadę, o której ludzie nie zapominają, że auta kupujemy, jeżeli kupujemy auto używane, nawet jeżeli ono jest trzyletnie, a ma przebieg dwieście tysięcy, to nie spodziewajmy się, że ono będzie bezawaryjne. Czyli tutaj się skupmy bardziej na karoserii, bo tutaj i tak mechanik, mechanicznie powiedzmy będziemy musieli w krótszym czy dłuższym czasie też dołożyć do takiego samochodu, a już o autach poniżej tam powiedzmy dzisiaj dwudziestu tysięcy nawet, to większość tych aut niestety wymaga większego lub mniejszego wkładu, będzie wymagać w przyszłości. Są to auta używane i dlatego mają taką cenę, trzeba sobie zdać z tego sprawę. Co potrzebujemy? No tak jak powiedziałem, latarkę w pierwszej kolejności oglądamy wszystkie zakamarki w samochodzie.
Oglądamy szpary między blachami karoserii, czy są równe z zewnątrz, odcienie lakieru. Oglądamy roczniki na szybach. W większości samochodów możemy, ale w autach koreańskich, japońskich często tych roczników nie będzie na szybach. Oglądamy szyby, czy są z jednego roku, czy zazwyczaj szyba może być też oczywiście rok starsza, bo czasami jest tak, ja tak mam w jednym aucie nowym, też jedna szyba była rok starsza. Na pewno szyby nie powinny być młodsze od rocznika samochodu, bo wiadomo, że one są wtedy wymieniane. Przednia szyba oczywiście może być wymieniona, no bo ona też może nam odprysk jakiś być. Sprawdzamy poza szczelinami w karoseriach rocznik na szybach, tak jak powiedziałem, naklejki wszelakie na reflektorach, które oznaczają datę produkcji reflektorów, wszelkie naklejki na podzespołach, na błotnikach, jeżeli są na częściach samochodowych, które są pod maską, czyli pompie A B S, komputerze, często tam są, jest podany także rocznik samochodu. Jeżeli wszystko tu nam się zgadza, to otwieramy samochód i przechodzimy z latarką, patrzymy, jak są drzwi zamocowane, czy nie są śruby ruszone na drzwiach, zawiasy. Jeżeli tutaj jest, jest jakieś <clears throat> manipulacja, no to wiadomo, że drzwi były wymieniane, było coś kombinowane, wtedy wyciągamy już później miernik lakieru, dokładnie mierzymy. Często jest tak, że nie trzeba miernika właśnie wyciągać, bo dziewięćdziesiąt procent czy osiemdziesiąt procent aut odpada już właściwie na, na no po mierniku się to tylko upewnia, upewniamy się tak naprawdę, że, że samochód miał większe lub mniejsze przygody. Dodatkowo oczywiście oglądamy mocowanie tylnej klapy, maski, czy śruby nie były odkręcane. Tutaj każdy okiem, zazwyczaj latarką jak poświeci, będzie to widział i, i bez problemu będzie w stanie stwierdzić i odrzucić. Nie ma potrzeby. Polecam także nie jeździć za samochodami, nie wiem, po kilkaset kilometrów używane, jeżeli nie mamy pewności do jego stanu, jak on faktycznie jest, czy sprzedawca coś kręci już przez telefon, to nie warto się w takie wycieczki. Ja już też nagrywałem film o takim, o takich wycieczkach po samochód używany. Nie warto po taki samochód wtedy się wybierać, bo tylko stracimy czas, pieniądze na paliwo, także nie ma to sensu kompletnie. Jeżeli tutaj mamy karoserię oglądniętą, to często się pyta, pyta ktoś tam, że podwozie czy coś takiego. Większość aut ma niestety osłony w podwoziu, czyli chcąc obejrzeć podwozie, będziemy musieli te osłony ściągać. Nikt się na to nie zgodzi, od razu mówię. Ja bym się sam nie zgodził, żeby ktoś odkręcał, później śruby się urwią od mocowania. Jeżeli auto jest gołe, że nie ma podwozia, to często jest tak, że nie ma osłon podwozia, to możemy bez problemu latarką schylić się, poświecić i mamy już też rozeznanie większość wycieków, czy we wnęki koła poświecić latarką, zobaczyć, czy nie są amortyzatory pocieknięte, tłumik z tyłu obejrzeć, bez problemu, bez kanału jesteśmy w stanie to sprawdzić. No i Zachodzimy do komory silnika. Tutaj mechanicznie oglądamy silnik, skrzynię, świecimy latarką, ściągamy tą przednią, pierwszą osłonę, jeżeli się da, jeżeli jest śrubami przekręcona, to lepiej nie ściągać, bo może się coś urwać, później my będziemy za to odpowiadać. Patrzymy, czy nie ma wycieków, czy silnik jest myty. Jeżeli jest myty, to ja bym od razu takie auto, że tak powiem, miał na względzie to, że ktoś po coś ten silnik umył tak naprawdę. Sporo takich samochodów oglądałem z umytymi silnikami, zawsze to było wpisywane, że silnik był umyty tak naprawdę i raczej taki samochód jest do głębszej weryfikacji. Jeżeli są jakieś wycieki, to warto popatrzeć skąd, gdzie. Często nie będziemy w stanie stwierdzić, jeżeli jest to gdzieś na górze silnika, z tyłu, z boku, to nie będziemy w stanie bez umycia silnika stwierdzić, skąd ten wyciek tak naprawdę jest. I tutaj mamy już obejrzenie tak naprawdę, bo żeby przejść do uruchomienia silnika, silnik się powinien uruchomić bez problemu. Ja jeszcze nagram może filmy o samym diagnostyce silnika w ogóle benzynowego czy diesla, jak sprawdzić. Nie powinny się świecić żadne lampki kontrolne inne na desce rozdzielczej. Auto powinno pracować równo, bez, bez problemu odpalić nawet w zimniejsze, powiedzmy, w zimniejsze temperaturę, jeżeli nawet w okolicach zero stopni powinien pracować bez problemu. Tutaj uwaga na auta jakieś tam rozgrzane wcześniej, bo często jest tak, że jak auto ma jakieś problemy, to jest rozgrzewane przez sprzedawcę wcześniej, żeby te problemy nie wyszły. No i tutaj z-, polecam od razu zobaczyć także, jak wyglądają kierownicą, skręcić w lewo, w prawo, maksymalnie sprawdzić osłony przegubów latarką, bez problemu to sprawdzimy także bez, bez podnośnika. Tutaj całe zawieszenie przednie, także możemy obejrzeć, w jakim stanie są te gumy, sworznie. Ja zawsze tak robiłem. E, możemy, bo oczywiście podwozie latarką także oglądamy od spodu, świecimy, schylamy się. Warto wziąć ze sobą jakiś, jakiś podest taki, czy kawałek jakiejś gazety i po prostu się schylić samodzielnie, poświecić, obejrzeć. Kolejnym punktem jest oczywiście jazda próbna takim autem, czyli powinniśmy my jechać tym samochodem, rozpędzić się do minimum tam osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu, stu kilometrów, zobaczyć, jak to auto nam skręca, czy nie ma drgań jakichś na kierownicy, jak hamuje, czy nie ma wstrząsów, w jaki sposób skrzynia biegów chodzi. Jeżeli ka-, każde, powiedzmy, nieprawidłowość, to oczywiście jest na, na tak naprawdę na minus danego samochodu. Warto się takim samochodem nie ekscytować, tylko na chłodno przemyśleć, poczytać, jakie mogą być przyczyny takiego zachowania czy innego w samochodzie.
No i tutaj jeżeli nam blacharsko-lakierniczo wyjdzie, no to też po, wyciągamy ten nasz miernik i, i jeżeli nie ma śladów odkręcania, powiedzmy, elementów karoserii, to warto przelecieć y, taki samochód także miernikiem lakieru, takim najprostszym, jak tutaj pokazałem, y, z sondą płaską nawet z zewnątrz, środek tutaj progi. Y, jeżeli tutaj jest wszystko ok, oczywiście jakieś tam naprawy, czy jakieś drobne naprawy, czy przemalowanie błotnika, czy drzwi, to oczywiście nie, nie powoduje to, że taki samochód jest jakiś wykluczony, tym bardziej, tak jak powiedziałem, są to używane samochody i na to powinniśmy mieć na względzie. I tak naprawdę mamy samochód już sprawdzony w większości, ale musimy sobie zdać sprawę, że takich samochodów, które nie będą miały mankamentów, praktycznie nie ma, także używany samochód, jeżeli jest blacharsko-lakierniczo, mechanicznie możemy doprowadzić do ładu oczywiście. Także to jest wszystko kwestia wyborów. Tak naprawdę jak ja widzę, że ktoś auto, nie wiem, kupuje za pięć tysięcy, za trzy tysiące i lata z miernikiem, że tu malowane, czy tam malowane i później wypisuje, że, że on chciał auto takie kupić, że w super stanie, to tak jak odpisują sprzedawcy, że nowe, to się w salonie też trzeba sprawdzić karoserię oczywiście, jak się odbiera samochód, także tutaj tak to wygląda. Także po jeździe próbnej, jeżeli jesteśmy zdecydowani, wszelkie oczywiście jakieś niedoskonałości możemy jeszcze potwierdzić na, na badaniu na amortyzatorów czy hamulców na stacji diagnostycznej, ale tak naprawdę to jest najmniejszy wtedy problem, bo jeżeli auto już podczas jazdy próbnej coś tam szwankuje, to, to warto takie auto też odpuścić, zastanowić się, skonsultować się z mechanikiem, co to może być. Także co do jeszcze podłączania na przykład komputera diagnostycznego, to jeżeli się nie świecą jakieś kontrolki, check engine, to taki komputer często jest tak, że te błędy są pokasowane, to tylko nam potwierdzi na przykład, że błędy były wcześniej skasowane i takim autem warto się przejechać na dłuższą przejażdżkę, wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że błędy wyjdą nam ponownie. E, oczywiście tutaj powinniśmy mieć skaner diagnostyczny do danej marki, bo uniwersalnym tylko sprawdzimy e, silnik. To co najważniejsze, jeżeli mamy skrzynię automatyczną, powiedzmy, no to już takim uniwersalnym skanerem nic nie, nic nie zobaczymy. Także to by było na tyle pokrótce, jak można <laughs> zaoszczędzić, samemu sprawdzić, mając latarkę za, nie wiem, za dziesięć złotych czy dwadzieścia, najprostszy miernik w okolicach stu złotych, bez problemu, dobre oko yy, i możemy praktycznie każdy samochód sprawdzić, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach odrzucić już po weryfikacji wzrokowo-latarkowej, że tak powiem, yy, i nie bez potrzeby. Zazwyczaj auta odpadają na weryfikacji blacharsko-lakierniczej głównie, mechanicznie oczywiście wszystko da się naprawić, także tak to wygląda. To było na tyle w tym odcinku, takim Krótki o sprawdzaniu, no trochę dłuższy, o sprawdzaniu samochodów samodzielnie przed kupnem, jak samemu sprawdzić, zaoszczędzić za darmo pieniądze. Także dziękuję za uwagę. Myślę, że będzie, będzie jeszcze kilka odcinków o sprawdzaniu czy to silnika benzynowego, diesla. Także dziękuję za uwagę. Do usłyszenia do następnego odcinka.